Cześć, jestem Klaudia, a to kanał No i Już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Zakwalifikuj związki chemiczne o podanych wzorach sumarycznych do alkoholi, kwasów karboksylowych, estrów lub aminokwasów. I teraz będziemy sobie to rozróżniać na podstawie końcówek. Jeżeli mamy do czynienia z alkoholem, mamy na końcu grupę O H. Oczywiście przed tym musi być coś, co spełnia nam ilość węgli i wodorów w danej cząsteczce, że na przykład N A O H to oczywiście nie jest alkohol, bo jest to zasada sodowa. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Mówimy na podstawie tylko tego, co tutaj mamy przed oczami. No to jeszcze raz. Alkohole, czyli coś, co ma grupę O H lub grupy O H wzięte, bo mamy alkohole mono lub poli. Ok, no to to jest za nami. Potem mamy kwasy karboksylowe, które mają grupę C O O H. Ok, a teraz przechodzimy do aminokwasów. Tak przeskoczymy sobie te estry. Aminokwasy mają w swoich cząsteczkach w środku grupę N H dwa, natomiast estry mają z przodu i z tyłu i węgle, i wodory. I teraz sobie to grupujemy i na podstawie wcześniej powiedzianych przeze mnie danych wypisujemy sobie alkohole, kwasy karboksylowe, estry, aminokwasy, a przed Wami oczywiście rozwiązanie tego zadania. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już!